Kurp w puszczy wyrósł, lecz serce ma w ojczyźnie, a w Bogu widzi światło, co drogę mu wytacza. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, tymi słowami Adama Chętnika chcę rozpocząć dzisiejsze wystąpienie, bo najlepiej oddają one ducha Kurpiów, ludzi silnych, wiernych tradycji, kochających Polskę i głęboko zakorzenionych w wierze oraz naturze. Dziś podejmujemy w Senacie uchwałę upamiętniającą Adama Chętnika w 140. rocznicę jego urodzin. To wybitny etnograf, społecznik i strażnik kultury kurpiowskiej. Dziękuję za przygotowanie i procedowanie tej uchwały Senatu. To znaczący i potrzebny gest wobec dorobku oraz wobec całej społeczności Kurpiów. Chcę też podkreślić, że dla mnie ta rocznica jest szczególna. Moi rodzice pochodzą z Kurpiowszczyzny, dlatego mówię to z pełnym przekonaniem. Jestem w 100% Kurpiem, a to oznacza, że w 100% Polakiem, bo Kurpie zawsze byli blisko polskości, wiary i natury. Adam Chętnik poświęcił swoje życie temu, by naszą kulturę ocalić od zapomnienia. Dokumentował ją z niezwykłą pieczołowitością. Język, muzykę, stroje, zwyczaje, codzienne życie. Wiedział, że to, co lokalne, jest fundamentem narodowej tożsamości. Dzięki jego pracy cały kraj zobaczył, jak ogromne piękno i siła tkwią w Kurpiach. Dziś, oddając mu hołd, przypominamy sobie, że naród trwa tak długo, jak długo trwa jego kultura i pamięć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.